Cześć, witam Cię w nowym roku na moim zazielenionym kanale. Moje kaktusy i sukulenty zimują w mieszkaniu od października. Mijam je codziennie, ale rzadko kiedy się im przyglądam. Dzisiaj zobaczymy z bliska, jak wyglądają po kilku miesiącach. Kubki z ciepłym trunkiem w dłoń. Zdrówko! Na początek parę faktów. Moje kaktusy, sukulenty i epifity zimują w mieszkaniu od października. Wszystkie te rośliny stoją na jednym regale w mojej sypialni. Minimalna temperatura w tym pomieszczeniu to 14 stopni, a maksymalna to 17. Moja sypialnia to ciemne pomieszczenie, ma tylko jedne drzwi balkonowe i to właśnie przez nie dociera najwięcej światła. Do tej pory rośliny podlewałam tylko raz, samą wodą bez nawozu. Te pierwsze i jak na razie ostatnie podlewanie miało miejsce na początku grudnia. Czas pokazać Wam pierwszą roślinę. Epiphyllum Red Tip to jedna z niewielu roślin, które wyglądają naprawdę ładnie. Roślina ta nie dość, że wypuszcza pędy od góry, to dodatkowo wypuszcza pędy od dolnych pędów. I jak na jedno podlewanie po 3 miesiącach zimowania powiedziałabym, że roślina wygląda naprawdę świetnie. Niektóre jej pędy są co prawda bardziej gumowate, ale o dziwo nie wszystkie. Ten pęd na przykład nie ma ani jednej zmarszczki, jest sztywny i elastyczny. Tutaj w tym miejscu nie wiem, czy to jest zalążek nowego pędu, czy może roślina zaszczyci mnie pierwszym kwiatem. Ale wydaje mi się, że do zakwitnięcia to epifilum potrzebuje o wiele więcej wody i nawozu. Tej roślinie dałabym stabilne 8 punktów. A Ty? Żwawym krokiem w nowym roku idę po kolejną roślinę. Następna roślina to mój anguliger. Na pierwszy rzut oka wygląda on trochę na spragnionego. Jego pędy nie oklapły jeszcze całkowicie. No proszę, mam tutaj nawet wciornastki. Muszę tą roślinę koniecznie spryskać środkiem owadobójczym. Ostatnie, co bym chciała, to na początku roku plaga wciornastków w całym mieszkaniu. Jak możesz zauważyć, nie wszystkie pędy tej rośliny są w najlepszym stanie. Ten na przykład jest dosyć oklapnięty i smutny, ale szczerze powiedziawszy, jestem naprawdę pozytywnie zaskoczona, że poprzednia roślina i ta roślina są w tak dobrym stanie. Jak możesz zauważyć, roślina ta produkuje nadal nowe pędy. Ten boczny przyrost również jest nowy. A tutaj możemy zauważyć kolejnego wciornastka. Przyznaję tej roślinie solidne 8 punktów i zabieram ją pod prysznic. Trzecia roślina to Lepismium bolivianum. Roślina ta również zimowała w mojej sypialni, ale dosyć niedawno zabrałam ją z powrotem tutaj do tego pokoju, ponieważ zauważyłam, że pojawiają się na niej takie czarne pędy przesuszone. Roślina ta nadal wymaga podlania, bo jak możesz zauważyć, jej pędy nadal są pomarszczone. Mimo to, jak możesz zauważyć, W tym miejscu roślina wypuszcza nowy boczny pęd, co jest bardzo dobrą wiadomością, bo to znak, że korzenie nie pogniły i nie zasuszyły się. Wydaje mi się, że jak ostrożnie podleję to lepismium, roślina od razu odżyje. Daję temu lepismium 7 punktów i odwieszam go na miejsce. Kolejna roślina, której bardzo chce się pić, to Rhipsalis ramulosa Red Coral. Nie mam niestety nic na swoją obronę. Tą roślinę naprawdę porządnie przesuszyłam. Wniosek, jaki wyciągam z tej katastrofy, to taki, że to był pierwszy i ostatni raz, gdy zimowałam tą roślinę. Poprzednie epifilum czy lepismium, co prawda nie padły, ale muszę powiedzieć, że to nie był za najlepszy pomysł. Po pierwsze, pozostawić je tak długo bez podlewania, a po drugie, pomysł z ich przezimowaniem. Co prawda temperatura do zimowania roślin w mojej sypialni też nie jest optymalna, bo powiedziałabym, że nadal jest za wysoka i wynikałoby z tego, że te rośliny podlewałam po prostu za rzadko. Znaczy no, oczywiście, że podlewałam je za rzadko. W innym przypadku ta roślina wyglądałaby trochę lepiej. Z tego, co tutaj widzę, roślina ma jeszcze jeden owoc, z którego można pobrać nasionka do rozmnażania właśnie tej rośliny. Pędy, które, że tak powiem, przeżyły, są naprawdę w dobrym stanie. Nie są one za miękkie, są nadal sztywne, a ten kolor zielony też nie należy do wyblakłych. Bardzo nie chciałabym stracić tej rośliny, ponieważ jechałam po nią aż do Drezna, wracając z Polski, bo nie wiedzieć czemu, naprawdę rzadko kiedy można ją spotkać w sklepach, a nawet ludzie prywatni jej nie sprzedają. Kolejny plus jest taki, że nie widzę na tych przyrostach żadnych wciornastków, ale mimo wszystko roślina ta wyląduje pod prysznicem i dostanie prewencyjny oprysk. No te sucholce mnie drażnią, muszę przyznać, ale nie będę tutaj teraz się za to zabierała. I pousuwam te sucholce poza kamerą. Mojemu Red Coral daję solidne 5 punktów i idę po kolejną roślinę. Kolejna roślina potrzebuje zimowania jak ja tlenu, a mowa tutaj o Królowej Jednej Nocy. W Królowej Jednej Nocy zakochałam się w tamtym roku, na początku tamtego roku, gdy zaczęłam się bardziej interesować kaktusami i sukulentami. Przez przypadek, przeglądając YouTube'a na temat jak zajmować się kaktusami i sukulentami, natrafiłam na filmik właśnie z tą królową w roli głównej. Był to ogród botaniczny w Wiedniu, taki filmik, gdzie jeden profesor nagrał w nocy, jak pięknie ten kaktus potrafi kwitnąć. Byłam po prostu oczarowana tą rośliną, no i oczywiście musiałam sobie ją kupić. Ale powiem szczerze, że naprawdę nie było łatwo ją dostać i w sumie przez przypadek, będąc raz w sklepie budowlanym z działem ogrodniczym, natrafiłam na tą piękność za 13 euro. Selenicereus grandiflorus nie był przeze mnie jeszcze podlewany. Ostatni raz podlewałam go jeszcze na balkonie i to była połowa września. Co prawda kaktus ten pozasuszał niektóre korzenie powietrzne, ale jak tak się na niego patrzy, powiedziałabym, że roślina wygląda całkiem dobrze. Jeszcze przed postawieniem tego kaktusa na balkonie w lecie czeka go na pewno przesadzanie oraz danie mu podpórki. Dzięki tej podpórce pędy tego kaktusa będą pięły się w górę tak jak na przykład ten tutaj, i nie będą zwisały. Jeśli Was ta tematyka interesuje, to na pewno nagram taki filmik. Tej roślinie daję solidne 9 punktów i odkładam ją na miejsce. Te trzy kaktusy z Ikei, które mam już 4 lata, zaczęły tak naprawdę rosnąć dopiero z zeszłego lata. Przede wszystkim ten wystrzelił jak z procy. Na pierwszy rzut oka powiedziałabym, że kaktusy te wyglądają całkiem dobrze. Ten tutaj wygląda trochę na odwodnionego, ale szczerze powiedziawszy, boję się je podlać, bo nie chcę ryzykować gniciem korzeni. A jak wiemy, kaktusy nie mają ich za wiele. Pokażę Wam jeszcze te trzy z bliska. Nie wiem, czy to można zauważyć, ale tutaj na przykład. No, wygląda to trochę takie odwodnione. Jestem ciekawa, czy te kaktusy przeżyją moje wybudzanie i przygotowywanie do lata. Powiedziałabym, że kaktusy są w bardzo dobrej formie i daję im solidne 9,5 punkta. Ta roślina wygląda, jakby już odeszła do zielonego nieba, a mimo wszystko mam nadzieję, że zdążyła ona jeszcze w tamtym roku wypuścić jakiekolwiek korzenie. Jest to Ceropegia. Tą pędówkę kupiłam w tamtym roku pod koniec lata, nieukorzenioną. Wsadziłam ją po prostu do ziemi i bez podlewania pozostawiłam na regale na balkonie. Jak możesz zauważyć, roślina ta jest spragniona i szczerze powiedziawszy, nie wydaje mi się, że jest tutaj jeszcze coś do uratowania. Cały ten pęd jest naprawdę bardzo miękki. Chyba z przykrością muszę stwierdzić, że czas tej rośliny się skończył i czeka ją kosz na śmieci. Może jakbym gdzieś tutaj ją obcięła, bo wydaje mi się, że nadal tutaj ona ma takie drobne listki, które jeszcze nie odpadły. I może to znak, by jeszcze jakoś udało mi się odratować tą roślinę, w co naprawdę wątpię. No ale tonący brzytwy się chwyta. Daj znać w komentarzu, co mam zrobić z tą ceropegią. Próbować ratować, czy może już czas się z nią pożegnać. Ceropegia zasługuje na 1 punkt. Przejdźmy teraz do kolejnej rośliny, która nie wygląda za najlepiej, a jest to Aporokaktus. Pędówki tego aporokaktusa kupiłam również w tamtym roku, pod koniec lata. Były one nieukorzenione. Wsadziłam te pędówki do takiej mieszanki ziemi dla sukulentów i kaktusów, zmieszany właśnie z perlitem i drobnym keramzytem. No jak możesz zauważyć, roślina nie prezentuje się najlepiej. Wydaje mi się, że korzenie w ogóle się nie wytworzyły i roślina tak sobie wegetuje i roślina czeka na zielonego aniołka, który ją stąd zabierze i skrócą się jej męki. <laughs> Tym tutaj trzem pędom może dałabym jeszcze szansę, prawdopodobnie bardziej tym dwóm tutaj, bo nie wyglądają one najgorzej. Co prawda są trochę pomarszczone, no ale jak roślina może nawet jeszcze nie zdążyła wytworzyć korzeni przed właśnie zimowaniem, no to ciężko być tutaj niepomarszczonym. Przede wszystkim ja w ogóle tej rośliny nie podlewałam od tego czasu, bo byłam tego zdania, że roślina najpierw musi wypuścić korzenie, by móc ją podlać, bo jak ona inaczej ma tą wodę pobrać. No i w sumie nie wiem, co z tym fantem zrobić. Postaram się jakoś uratować tą roślinę. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie, albo i nie wyjdzie. Widzę tutaj korzenie powietrzne i może udałoby mi się jeszcze jakoś uratować tą roślinę.
Obcinając tutaj właśnie ten czubeczek, Aporokaktus otrzymuje ode mnie 3 punkty, bo nie wszystkie jego pędy są w złym stanie. Muszę się jakoś sama pocieszyć. No jest źle, no. Przyznaję się bez bicia. Wygląda to strasznie, ale nadzieja umiera ostatnia. Albo nadzieja matką głupich. Pokazuję Wam następną roślinę. Kolejne dwie rośliny to epifilum. Nie wiem jakie. Dostałam te pędówki w gratisie do jednej z paczek. Były one nieukorzenione. I mój eksperyment polegał na tym, by 3 pędówki wsadzić do glinianej doniczki, a te dwie pędówki do plastikowej doniczki. Wniosek z tego jest taki, że szybciej ukorzeniła mi się właśnie ta pędówka w plastikowej doniczce, najszybciej wytworzyła korzenie i postanowiła wypuścić nowy przyrost. Pędówki w glince, co prawda, też zaczęły rosnąć, ale wydaje mi się, że z około miesięcznym opóźnieniem. Podłoże w każdej z doniczek jest takie samo, ziemia do kaktusów i sukulentów, trochę kory, trochę perlitu. Tu widzę jeszcze trochę jakiegoś gruzu, to jest chyba pumeks. I w takiej oto mieszance postanowiły one rozprostować nóżki, ale uprzednio musiały je wytworzyć. To jak widzisz, z tego pędu nic nie wyszło, ale trzyma się naprawdę. O nie, nie trzyma się. Już się nie trzyma. <laughs> Także no to ląduje od razu do kosza, ale ogólnie rzecz biorąc, stan tej rośliny oceniłabym na całkiem dobry. Kolejna roślina, którą bardzo chciałam mieć w mojej kolekcji, to Rhipsalis paradoxa. W tamtym roku kupiłam te dwie ukorzenione sadzonki i dopiero w połowie lata zaczęło się coś dziać. Roślina zaczęła produkować nowe przyrosty. Na pewno muszę ją podlać, bo jej pędy są naprawdę pomarszczone. Zadziwiające jest to, jak długo ta roślina może wytrzymać bez wody. Zadziwiające jest to, jak długo ta roślina może wytrzymać bez wody. Zimowanie się dla tej rośliny właśnie w tym momencie skończyło. Rhipsalisowi Paradoxa daje solidne 7 punktów. I idę po kolejną zieloną. Moje Lepismium cruciforme, które długo stało na mojej liście życzeń. Lepismium to było co prawda ukorzenione, ale długo czekałam na nowe pędy. Tutaj mamy te dwa. Ten jest też kompletnie nowy. I tutaj też idzie taki mały bobas. Główny pęd tego lepismium jest jeszcze naprawdę twardy i również dla tej rośliny zimowanie się w tym momencie kończy. Widzę, że roślina ta potrzebuje wody, by powrócić do życia. Za niezły stan pędów roślina otrzymuje ode mnie 8,5 punkta. W sumie nie wiem dlaczego wpadła na pomysł, by przezimować stapelię. Mój Senecio stapeliformis jest w naprawdę świetnej formie. Widzę, że nawet tutaj idzie nowy przyrost. Czubeczki tych zielonych szparagów wyglądają również na zdrowe. Pędy tej rośliny są nadal twarde i muszę powiedzieć, że praktycznie tak długi czas bez wody nie zrobił na niej większego wrażenia. Ta stapelia miała już lepsze czasy. Tutaj widzę parę zgniłków i nie wiem, czy to przez to, że Raz tylko ją podlałam i to jeszcze naprawdę, wiecie, taką kapką wody, ale widzę również tutaj nowe przyrosty, a może to będzie kwiatek? Nie jestem pewna. Widać, że roślina chce żyć, rośnie, bo przedłuża swoje pędy. Wydaje mi się, że trochę więcej miłości z mojej strony by jej nie zaszkodziło. No i chyba też tak zrobię, bo stapelię chciałam długo mieć w mojej kolekcji. Koniec zimowania, roślina wraca na półkę, tylko najpierw muszę jej znaleźć jakieś dobre miejsce. I myślę, że nie potrwa to długo, jak roślina znowu odżyje. Kolejna roślina, której nie należy zimować, to palma Madagaskaru. Jak widzicie, chciałam dać specjalnie taki realistyczny obraz tych roślin, jak one wyglądają. No bo tutaj tych suszków również nie usunęłam przed rozpoczęciem nagrywania tego filmiku. I muszę powiedzieć, że oprócz tego, że roślina zgubiła naprawdę sporo liści, to jej pień jest nadal zadziwiająco twardy. Zawsze takim znakiem, że trzeba podlać tą roślinę, było dla mnie to, że sprawdzałam tutaj od nasady, czy ten pień jest miękki. I jak ten pień był miękki, to podlewałam po prostu tego kaktusa. I naprawdę dziwi mnie to, że wytrzymał on teraz dobre 3 miesiące bez wody, oprócz tego jednego podlania na początku grudnia, ale to też kapką wody, bo tak samo jak wtedy musiałam go podlewać praktycznie co tydzień, bo już tutaj ta łodyżka stawała się bardzo miękka. Tak teraz roślina ma się dobrze. Temperatura jest co prawda niższa niż wtedy, ale mimo wszystko bardzo ciekawe odkrycie. Powiem Wam, że naprawdę lubię to uczucie odkrywać coś nowego o moich roślinach. Wiecie, takie eksperymenty nawet teraz, bo to było moje pierwsze przezimowanie roślin i też w sumie nie wiedziałam dokładnie, jakie rośliny mam przezimować, jakie się do tego kompletnie nie nadają. Dlatego takie odkrycie czegoś nowego w mojej kolekcji, w uprawie moich roślin jest dla mnie naprawdę dużą satysfakcją, mimo że rośliny nie wyglądają za dobrze. Niektóre bym powiedziała, że wyglądają bardzo marnie i prawdopodobnie czeka je kosz na śmieci, ale człowiek się uczy przez całe życie. Każdego dnia uczymy się coś nowego i cieszę się naprawdę, że mogłam zrobić takie doświadczenie. Jestem ciekawa, czy Ty zimujesz Twoje rośliny. Odkładam moją palemkę i idę po roślinę, która jest w naprawdę złym stanie. Panie i panowie, muszę powiedzieć, jaka to roślina, bo inaczej nikt by nie zgadł. A jest to kaktus wielkanocny, a może raczej był kaktusem wielkanocnym. No jak widzicie, nie zostało z niego zbyt wiele. Jeszcze w tamtym roku na balkonie roślina ta zaczęła mi przygniwać, później pojawił się na niej wciornastek i praktycznie nie było co ratować. Tutaj ten jeden pęd wierzchołek zostawiłam w nadziei, że coś się odrodzi. Coś tutaj się odradzało, no ale zimowanie nie posłużyło. No i Tak to teraz wygląda. Podzielcie się swoją wiedzą w komentarzu i dajcie znać, czy można to jeszcze uratować. Jak się nie uda, no to muszę spróbować swoich sił z następnym. Ta doniczka dostaje ode mnie 0 punktów. Kolejna mała roślina to Rhipsalis aguadoensis. Latem miał on problemy z wciornastkami, spryskałam go środkiem owadobójczym i od tego czasu wciornastki zniknęły. Dobra, cofam tą wypowiedź, bo zauważyłam wciornastki. Nie wiem, czy je tutaj zauważysz, ale tutaj taki o jeden gagatek sobie chodzi. No, trochę się zasmuciłam, nie powiem, że nie. Żeby nas wszystkich tu pocieszyć, zauważyłam, że roślina wyprodukowała tutaj nowy pęd, z czego się cieszę, bo to znaczy, że to jeszcze nie koniec. Mamy tutaj również trochę suszków, ale ogólnie rzecz biorąc powiedziałabym, że roślina ma się dobrze, takie stabilne 4. No nie, no patrz tutaj, jak sobie zasuwa ten maluch po tej mojej roślinie. To mój Rhipsalis. Nie chcę się nim dzielić. Już tu się z Wami rozprawię. Czas na prysznic i środek owadobójczy. Ostatnia roślina, która zabłądziła, to moja pilea. I w sumie nie wiem, dlaczego ona na tym regale stoi. Jak widzisz, ta pilea ma się dobrze. Wygląda <laughs> naprawdę dobrze. Również ją podlewałam tylko raz. Nawet idą nowe listki. Mimo że ta peperomia ma się dobrze, to czas zimowania się dla niej skończył. Ja się teraz naprawdę dziwię, że ta peperomia dała sobie radę w takich 17 stopniach bez większego światła, jednej kropelki wody w ciągu 3 miesięcy i ona nadal żyje. Jaki był najdłuższy czas niepodlewania przez Was peperomii? Wnioski są takie, że w następnym zimowaniu udział wezmą tylko i wyłącznie kaktusy. Rhipsalisów, Lepismium i Epiphyllum zimować nie będę. Ze stapeliami i palmą Madagaskaru było co prawda fajnie zrobić takie doświadczenie, czy im się takie zimowanie spodoba, ale teraz wiem z doświadczenia, że nie są to rośliny, które powinno się zimować. I tak wiem, że moja temperatura na zimowanie jest trochę za wysoka, ale nie mam innej możliwości przezimowania roślin. Chciałam im dać trochę czasu do regeneracji i po prostu wypróbować, czy taki eksperyment się powiedzie. Daj znać w komentarzu, co sądzisz o stanie moich roślin, tylko nie bądźcie za surowi z oceną. Jak nie masz nic do dodania, napisz zima w komentarzu dla zasięgu. Nie zapomnij zostawić po sobie śladu, kciuk w górę, komentarz czy subskrypcję, za które z góry bardzo dziękuję. My widzimy się w poprzednich odcinkach albo w następnym. Do zobaczenia. Zdrowego i zielonego nowego roku. Czu, czu!